Drodzy mieszkańcy Hamburga, liczba zakażeń powoli maleje i sytuacja się nieco stabilizuje. Niemniej jednak nadal musimy zachować ostrożność i uważać. Dlatego ograniczenia można wycofywać tylko stopniowo według planu krok po kroku. Od 4 marca tego roku obowiązują następujące ułatwienia i zmiany. W budynkach publicznych osoby w wieku 15 lat i starsze muszą nosić maskę FFP2. Młodzież w wieku od 7 do 14 lat mogą nosić również maskę chirurgiczną, czyli maskę medyczną. Nadal należy nosić maskę FFP2 w czasie imprez i zgromadzeń w pomieszczeniach zamkniętych, kościołach, meczetach, synagogach i innych obiektach kultu religijnego, w środkach transportu publicznego, takich jak autobusy, pociągi, kolejki podmiejskie, promy. W obiektach kulturalnych, takich jak kina, teatry, sale koncertowe i kluby z muzyką na żywo, obowiązuje nadal maska FFP2. W sklepach artykułów codziennego użytku, w sklepach spożywczych, na cotygodniowych targach, w aptekach, drogeriach, bankach, na poczcie wymagane jest noszenie maski medycznej, tak zwanej maski chirurgicznej. W przypadku restauracji i sklepów, a także w salonach kosmetycznych, studiach tatuażu, w salonach opalania oraz salonach fryzjerskich obowiązuje nadal dostęp, tak zwany dostęp 3G. Oznacza to, że klienci muszą być zaszczepieni, wyleczeni lub przebadani, ale także nosić maskę FFP2. Model dostępu 3G dotyczy także obiektów sportowych, takich jak baseny, sauny i studia fitness. Oznacza to, że odwiedzający muszą być zaszczepieni, wyleczeni lub przebadani. Wszędzie tam, gdzie dozwolony jest taniec, w klubach, dyskotekach i klubach muzycznych obowiązuje model dostępu 2G+. Oznacza to, że odwiedzający muszą być zaszczepieni lub wyleczeni i dodatkowo posiadają szczepienie przypominające. Ponadto zaleca się ograniczenie kontaktów fizycznych z innymi osobami, które nie są członkami własnego gospodarstwa domowego. Ponadto należy przestrzegać środków higieny i zachowywać minimalną odległość 1,5 metra w miejscach publicznych. W dalszym ciągu dbajcie Państwo o siebie i o swoje zdrowie i zachowujcie odległości społeczne 1,5 metra i uważajcie na siebie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.